Gwarantuje nam zachowania prawa do dozwolonego użytku. W tej chwili mamy możliwość.
Wszyscy chcemy wolności słowa. Dawniej w Polsce był P R L, była cenzura, wiemy, czym to się kończyło. Że wiele pytań nie było nigdy zadawanych. Informacje były ograniczane. Pojawił się internet w latach dziewięćdziesiątych. My, różnego rodzaju media, miało prawo głosu. Wiele ludzi nauczyło się prawdy, miało dostęp do informacji, do których inaczej nie mieliby. O co tutaj chodzi? Pewne środowisko pod płaszczykiem wielkich haseł, zbożnych, szlachetnych obrony praw autorskich chcą cenzurować treści na mediach, takich jak YouTube czy Facebook. Musimy powiedzieć głośne i stanowcze nie.
Jedna ważna rzecz, która jest w tej dyrektywie, że w chwili obecnej, jeżeli ja wrzucam coś do internetu, to wszyscy mi pozwalają. Serwer, yy, właściciel portalu pozwala mi napisać największą bzdurę, jaką chcę sobie do tego internetu, bo on nie ponosi odpowiedzialności za to. Ta dyrektywa zmienia to, że to nie ten, co wrzuca to do internetu, jest odpowiedzialny, tylko właściciel serwisu. Co to spowoduje? Że właściciele serwisu nie będą pozwalali wrzucać do siebie po prostu żadnych materiałów, żadnych słów naszych, bo będą się bali, że naruszy jakieś wyimaginowane prawa własności intelektualnej, które, jak wiemy, są potrzebne. My musimy chronić pewnego rodzaju kulturę, ale nie w sposób taki, która będzie ograniczała nasze prawa jako użytkowników, jako małych twórców, jako ludzi wolnych, tych, którzy chcą komentować rzeczywistość, którzy chcą mówić o tym, którzy chcą opowiadać o tym, co przeżyli, co zobaczyli, co przeczytali, czy obejrzeli.
Cenzurą w internecie! Precz z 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 cenzurą w internecie!
No więc jesteśmy po demonstracji Stop Acta dwa. Zebrało się tutaj e, nas wiele środowisk, e, od e, Korwina po Zielonych i Razem.
Cześć, jestem Piotrek Nowak, członek partii Razem w Warszawie.
Karol Wilkosz, partia Korwin, a dokładnie Konfederacja Korwin, Braun, Liroy, Narodowcy, no jeszcze pan Jakubiak.
I bardzo się cieszę, że byliśmy tutaj wspólnie z tak szerokim spektrum e, ugrupowań politycznych i, i e, różnych organizacji, żeby walczyć o wspólną sprawę wolności w internecie.
Wszystkie środowiska stanęły razem po prostu, żeby walczyć z cenzurą prewencyjną w internecie, z dyrektywą tak zwaną potocznie ACTA dwa, która z, wprowadzi mechanizmy, które pozbawią nas swobodnego przepływu informacji oraz e, spowodują to, że część platform internetowych będzie musiała zamknąć biznes w Europie.
Zobaczmy tutaj różne środowiska, od prawa do lewa. Myślę, co nas połączyło, to walka o wolność słowa. Partia Korwin jest środowiskiem ludzi, którzy walczą o wolność, a jak wolność to nie tylko wolność gospodarcza, ale wolność przekazu, myśli, religii, jakakolwiek wolność można przyjść nam do głowy. Dlatego tutaj się pojawiliśmy.
Instrukcje oraz dalsze postępowania, jakie możecie kroki wykonać, żeby zatrzymać tą cenzurę w internecie, są na stronie w w w kropka stop acta dwa kropka org. Zapraszam, dzwońcie do europosłów, wysyłajcie maile i to tyle.